Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ta ustawa pokazuje, jak właściciele niewolników boją się buntu niewolników. Jest to panika, zarówno w Brukseli, jak i w Warszawie. Wszyscy się panicznie boją. Chcę powiedzieć, że, proszę Państwa, kto chce mieć bezpieczeństwo, ten traci wolność. I właśnie tutaj oszukujecie ludzi, że dla bezpieczeństwa odbieracie ludziom wolność. Proszę Państwa, w tej chwili można będzie wsadzić wszystkich. Ja za komuny człowiek czytał Tajemniczą Wyspę Juliusza Verne, gdzie jest znakomity przepis na robienie nitrogliceryny. Książka Karola Czapka Krakatit ma kilka przepisów na robienie materiałów wybuchowych. W każdym książce, co drugiej książce o Powstaniu Warszawskim macie Państwo, jak się robi koktajl Mołotowa i inne niezbędne dla młodych, buntowniczych ludzi przedmioty. Proszę Państwa, to jest nieprawdopodobna ustawa, nieprawdopodobna ustawa, która karze nie czyn, tylko karze zamiar. To jest coś nieprawdopodobnego, ale to nie tylko w Polsce. To samo dzieje się, dzieje się na Zachodzie, może nawet, może nawet i bardziej. To pokazuje, jak klasy rządzące, klasa złodziei i wyzyskiwaczy boją się buntu oszukiwanych, okłamywanych i okradanych ludzi. Jesteśmy przeciwko tej ustawie. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Pani Hanna.